Oj, głupcio, głupcio, ty wiecznie pijany błaźnie. Doszły mnie słuchy, że znowu zacząłeś tam na mój temat się wypowiadać na dymach na Tekkenie. Znowu tylko Zibi, Zibi, jak kurwa małe dziecko, co się nauczyło nowego słowa, tylko Zibi to, Zibi tamto. Pokazujesz tylko w ten sposób swój kompleks i obsesję na moim punkcie. Zacząłeś się wypowiadać w temacie wychodzenia z gry. Takie gówno jak ty, które spierdoliło robiąc Alt F cztery z oficjalnego F T dziesięć na streamie u Virgila.
Banner. A i brzuch, rzuca dwie ręce.
I znowu rzuca dwie ręce.
Była podejścia z stringami. Kankan.
F F jeden plus dwa.
Kankan! Polski panisz na Kankana. Trzeci raz znaleźliśmy się w...
Widać! Widać, jaka ta twoja Jun straszna.
Pozytywnej ener- energii.
No, tutaj Zbych, Zbychu Sigma, PogChamp, dokładnie tak.
I ten, i ten Velociraptor.
To Mamon? Oj, oj, nie, oj, nie pisz tak, nie pisz tak.
Ale, ale że co, że, yy, że Vegeta to jest te, że mu nie wy, że nie wiem, niewygodnie mi się siedzi.
Że Vegeta, że Vegeta. Tak, tak. To jest... Y...
Ej, ej, Devcio spróbował!
Ej, Devcio wyszedł?
Tak.
Zjeb, który już na własnym streamie Alt F cztery robił za czasów Tekkena siedem, co zaraz pokażę.
Aha. Mhm, przeskoczyłem. Świetnie, kurwa. Dobra, wypierdalam z tej gry.
Zjeb, który kurwa miał dwadzieścia osiem procent disconnection rate'a, będzie się wypowiadał na temat wychodzenia z gier? Będzie się wypowiadał na temat kurwa emocjonalnego stosunku do gry? Memie. Wciskać te kity i bajeczki to możesz kurwa osobom, które cię nie znają, ale tam na dymach ludzie widzieli Best of Devcio i tam było pokazane, jak wychodzisz z gier w Tekkenie siedem, był pokazany twój disconnection rate w Tekkenie osiem i jest twoje przyznanie się do uciekania z meczy.
Byłem tak wkurwiony, że wychodziłem z meczu co drugiego.
Powiedziałem, że mam to w piździe i chuj. Bo mi też wychodzili, no to, to nie jest wymówka, to oczywiście, nie akceptuję tej wymówki. To nie jest wymówka w ogóle. Ale mi też wychodzili, kurwa, byłem wkurwiony totalnie, jeszcze na kacu. Powiedziałem, że wyjdę, kurwa, z każdego meczu, który mi się nie spodobał. No a mi się sporo meczy nie spodobało.
I jest też pokazany twój emocjonalny stosunek do gry, gdzie wyzywasz przeciwnikom rodziny,
Kurwa! Jak mnie tak coś wkurwia, no... No śmieć po prostu napierdalał padem o ścianę, no kurwa. O matkę swoją tłustą, kurwa, to się wpierdalały klawisze w tłuszcz.
jak sobie nie radzisz, gdzie wyzywasz przeciwników,
Co on gra? Co on gra? Co ten kurwa śmieć jebany gra? Matkę by mu zerżnął kurwa w pięć minut. Tak, żeby kurwa nie miała oddechu.
narzekasz na postacie,
To jest wielce wymagane na Edim. Żeby kliknąć jeden guzik kurwa pięć razy, no to nie jest za bardzo wymagające. To jakiś debil musi być totalny, nie? A on gra naj, najbardziej pizdowatą postacią. Feng jest dla kurwa specjalnych ludzi. Feng, jak, jak jesteś upośledzony, to możesz sobie Fengiem zagrać.
na styl gry,
I znowu to samo, Rage Art, kurwa. Jesteś jebanym śmieciem.
na wszystko. Tak się nie zachowuje osoba, która nie ma emocjonalnego stosunku. Tak się zachowuje właśnie osoba, która ma emocjonalny stosunek, więc sobie mordy mną nie wycieraj, pijaczyno. Nie wiem, czy tam na kowida zachorowałeś i gorączkę masz i znowu majaczysz, czy to po prostu znowu jakiś efekt alkoholowy twojego upicia się. Skoro nie masz emocjonalnego stosunku do gry, skoro się nie denerwujesz przy grze i masz emocje na wodzy podczas grania, to weź mi wytłumacz, jakim cudem miała miejsce taka sytuacja. Zobaczcie, widzowie.
A za chwilę jebana ścierwo dostaniesz w pizdę, kurwa. Się nauczysz, frajerze jebany. Dostałeś psie i wypierdalasz. Po chuj tu przychodzisz? Więcej atencji szukasz? Jesteś kurwa śmieciem. Ty tylko spamujesz, nic więcej. A ja źle klikam. Gram na jakiegoś kurwa śmiecia jebanego. Ty, weź wypierdalaj, nie? Nie będzie rewanżu. Możesz mi chuja obciągnąć, śmieciu jebany.
Top chain, chain on my wrist.
Pogram sobie normalnych ludzi.
Photo, photo.
Nie, gdzie kurwa? Gdzie? Ty wypierdalasz w ogóle, ty kurwa dziwko.
Gadają o mnie, bo tematów nie ma ciekawszych.
Możesz mi pałę ojebać.
About the others, the small brain can comprehend.
Nic więcej.
No proszę bardzo, widać, jak nasz Devcio się nie denerwuje. <laughs> Było słychać, było widać. Było słychać po tonie głosu, gdzie się wydziera i głos podnosi. Było słychać po pozdrowieniach dla przeciwnika, gdzie wyzywał. Gdzie wyzywał rodziny przeciwnikom, gdzie nie rematchował. No właśnie, Graksu, czemu ty się do koleżki swojego nie przypierdolisz, że nie rematchuje? Przecież cię kurwa nie zrematchował, wyrzucił cię kurwa z lobby. Przecież trzeba ze wszystkimi według waszej kurwa zasady grać. Według waszych zasad trzeba rematchować każdego, bo się jest pizdą. No czemu się kurwa Graksu nie przypierdolisz do swojego koleżki alkoholika, no? Co jest? Zasada równych i równiejszych? Koleżków już nie potępiacie. Charlie, czemu ty się nie przypierdolisz do Devcia, że on nie gra ze wszystkimi? Czemu się nie przypierdolisz do Devcia, że narzeka na postacie, że wyzywa przeciwników, że wyzywa ich rodziny? No do mnie się ciągle o to czepiasz, mnie tu próbujesz, wiesz, na siłę zmieniać. Może zacznij zmianę od niego. Z nim się dobrze dogadujesz, miałeś go nawet trenować przeciw mnie, słyszałem z Dagerem. Na P G A się macie spotkać, może jemu przemów pierw do rozumu. Bo widzę, tutaj zasada równych i równiejszych panuje. Kolegów już się nie czepiacie, tylko się przypierdalacie do ludzi bezstronnych, takich spoza waszego otoczenia, którzy nie są z wami zakumplowani, i do kogoś, z kim mieliście spiny. Także nie pierdolcie mi tutaj, że jesteście bezstronni, że tępicie każdego, bo nie tępicie każdego. Jakoś Devcia nie zauważyłem, żeby Graksu potępił. Żeby Graksu Devcia wyzywał od pist za to, że nie rematchuje, za to, że z meczy spierdala, za to, że rodziny wyzywa, za to, że tekstami po rodzinie jedzie, za to, że kurwa do, na postaci narzeka. No Graksu, przypierdol się do kolegi, no co jest? Jak się czepiać do wszystkich, to do wszystkich, a jak nie, to stul pizdę i się odjeb, kurwa, od keyboard abusera. Bo to, kurwa, czy ktoś rematchuje, to jest tylko i wyłącznie akurat w tej kwestii się zgodzę tutaj z Archerem, że to jest opcja dobrowolna. Chcesz, to rematchujesz, nie chcesz, to nie rematchujesz, nie jest to przymusowe. I nie będą jakieś zjeby zasad ustalać. Bo kim ty, kurwa, Graksu jesteś, żeby komuś mówić, kurwa, że ktoś ma rematchować? Co ty, jakimś autorytetem tekkenowym jesteś, co ty? Panem Haradą jesteś, twórcą gry, że będziesz tutaj zasady narzucał? Nie wiem, jakimś prosem, kurwa, jesteś, Kudansem? J D C R-em?
Jakimś topem polskim? Jesteś zwykłym no-name'owym śmieciem, który kurwa próbuje tutaj dramy wszczynać z każdym. Jak chcesz się przypierdalać, to się zacznij do kolegi swojego przypierdalać tutaj mistrza chipsów z rangów. Bo u niego by była cała paleta do odhaczenia. Od wyzywania rodzin, kończąc na narzekaniu na postacie. A wiecie czemu teraz Devcio jest spokojny i nie wyzywa w grze? <laughs> Tylko dlatego, że nie może grać, bo se kompa rozpierdolił. <laughs> Taki kurwa zdolny, specjalny nasz alkoholik. Także mówię, zasada równych i równiejszych. No ewidentnie widzę, że tutaj nie jesteście bezstronni, nie jesteś bezstronny, Graxu, bo przypierdalałbyś się i do swojego koleżki, jak robi źle. Charlie, ty też byś się przypierdalał i do Devcia, że źle robi. Może nie wiem, załóż się z Archerem o zmianę Devcia, bo mnie nie zmienisz, mnie nie można zmienić pod pewnymi względami. Ja jestem osobą niepodatną na wpływ innych, ja zawsze robię wszystko po swojemu, nie wiem. Może Devciowi pobiciami pogroź, kurwa, albo tam, nie wiem, poszantażuj go czymś, to może na nim jakieś, nie wiem, jakąś presję wywrzesz i może on będzie grzeczny. Tam już w pewnej kwestii widziałem ci już ustąpił, może tak nad nim popracuj trochę, to może faktycznie coś z tego Alkusa zrobisz. Bo powiem ci, że mnie to trochę dziwi twoje zachowanie, bo widzę, uwziąłeś się na mnie i do mnie się czepiasz, że ja nie rematchuję, że ja narzekam na postacie. Przecież, a czy tylko ja to robię? Jakbyś sobie pooglądał streamerów, jakbyś sobie pooglądał ludzi, to byś zauważył, że większość ludzi narzeka na jakieś postacie. Na przykład ostatnio Virgil zaczął narzekać na Yoshimitsu. Za każdym razem jak mu się trafi Yoshimitsu, to wyzywa od cyrkowców i narzeka na, na tą postać w chuj. Podobnie na Dragunowa. Jakoś nikomu nie przeszkadza, kurwa, tylko tutaj widzą ludzie u mnie. Ode mnie to się odjebcie, bo ja i tak będę robił, co ja będę chciał, a nie co wy, wy tam chcecie. Ja nie jestem od spełniania waszych oczekiwań. Wy nie jesteście moimi ojcami, a ja jestem przede wszystkim osobą taką niepodatną na wpływ innych. Ja co robię, będę robił i czy to się podoba ludziom, czy nie, ja będę dalej to robił. Przyjrzyjcie się sobie i swoim kolegom i zacznijcie zmianę od siebie i od swoich kolegów. A ode mnie się proszę odjebać. I Devcio, tutaj nie pierdol na Polaris, bo wiem, że ty jesteś, kurwa, jak to powiedziałeś, stary człowiek i morze.
Ale jak chcesz kłamać, to trzeba mieć do tego dobrą pamięć. Bo sam, kurwa, mówiłeś, że spierdalałeś z gier. Więc teraz nie zwalaj na Polaris. Nie wierzycie mi? Może uwierzycie Devciowi. Posłuchajmy.
Byłem tak wkurwiony, że wychodziłem z meczu co drugiego. Powiedziałem, że mam to w piździe i chuj. Bo mi też wychodzili, no to, to nie jest wymówka, to oczywiście, nie akceptuję tej wymówki. To nie jest wymówka w ogóle. Ale mi też wychodzili, kurwa, byłem wkurwiony totalnie, jeszcze na kacu. Powiedziałem, że wyjdę, kurwa, z każdego meczu, który mi się nie spodobał. No mi się sporo meczy nie spodobało.
Więc mi tu nie pierdol, Alkusie, o jakimś Polaris, bo spierdalałeś z meczy, bo jak ci kurwo dam Polaris, to będziesz bryłkami lodu srał. Sformatować to by ci się przydało mózg. Patologio jebana. Aureliano Piździeliano. Jak chcesz kłamać, chłopcze, to musisz mieć dobrą pamięć. Bo ja cię zawsze klipuję. Robię screeny. Także jak coś będziesz kłamał, to ci to wytknę. Ty już się sam gubisz w tym, co mówisz. Raz gadasz tak, raz gadasz siak. Potem sobie sam zaprzeczasz. Tak samo było, jak się wypowiadałeś o moim ojcu. Raz pierdoliłeś, że ojca nie ma, a potem raptem ojciec jest. Raz pierdoliłeś, że z renty dla specjalnych się utrzymuje w rzeczy. Potem pierdoliłeś, że matka utrzymuje, potem, że ojciec. Oj, głupcio, głupcio, ty zawsze bzdury pierdolisz. Słuchaj się dalej tych swoich pijanych informatorów, daleko zajdziesz. Żyjesz z renty dla specjalnych, to ty, bo siedzisz całymi dniami na dymach na Tekkenie, już sobie pograć nie możesz, bo kompa rozpierdoliłeś. Widzę tam żebrasz dalej o ten komputer, coś ci nie chcą kupić chyba, bo coś nie ma tych patostreamów, w Tekkena nie grasz. Nie stać cię, chłopcze, na kupno następnego kompa, ani na naprawę, więc siedzisz bez kompa. I pierdolisz tam te bzdury, kurwa, na tych dymach na Tekkenie. To, że oni tam z tobą gadają, to tylko dlatego, że chcą się z ciebie pośmiać. Większość ludzi macie za debila. I jak to już ci Ciuset powiedział, że on nie bierze udziału w spinie przeciw mnie, że on jest neutralny, więc żebyś sobie nie myślał, że jesteście jakimiś kolegami. Bo ja mam wrażenie, że ty dalej myślisz, że jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i że ja dalej mam hejterów i że jest jakaś wojna przeciw mnie. Nie ma. Zauważ, debilu, że za każdym razem, gdy poruszasz mój temat, wszyscy to zlewają.
Jakbyś poruszył taki temat jakieś pięć lat temu, to może ktoś by zareagował, ale teraz wszyscy mają wyjebane. Nikt oprócz ciebie i Daggera nie ma ze mną spiny, chociaż nawet Dagger twierdzi, że nie ma ze mną spiny. Także daruj sobie tam, wiesz, jakieś próby wszczynania spinu. Bo ludzie mają wyjebane, a gadają z tobą, bo mają z ciebie bekę. Zrobię film, to pokażę, kurwa, co ludzie o tobie gadają, to się, kurwa, zdziwisz. Błaźnie. Ty stary człowieku i morze.
No ja mam chujową pamięć, także ja, ja jestem już stary człowiek, stary człowiek i morze.
Także stary człowieku i morze, co bez alkoholu żyć nie może. Któremu dobry Boże nie pomoże. Jak chcesz kłamać, to musisz mieć dobrą pamięć, bo widzę, już gubisz się w tym, co mówisz. Zresztą nie pierwszy raz. Nie kłam, chłopcze, bo ci nos urośnie i będziesz miał jeszcze bardziej szpetny ryj. <laughs> Na razie, frajerze.
Cipsa z rangów, kurwa.